Dobry widzę, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj nagrywam grę Ice Scram. I powiem wam tak, nie, przej- nie będę jej przechodził na ekstremie, ale nie będę jej przechodzić na normalu, bo będę przechodzić ją na hardzie. Gierka to jest gierka z dzieciństwa, nie pamiętaj, nie pamiętam jej zbyt dobrze, ale nagrywam ją na telefonie. Nie nagrywam jej na, komputer, na komputerze, bo po pierwsze nie chcę dostać jumpscare'a na twarz, żeby się zesrał i żeby ktokolwiek w domu to słyszał.
Ice cream.
A po drugie, ten chłop mu się zżygał na głowę. Jeszcze wcześniej mówił, że czy chcesz spróbować moich przepysznych lodów. Nie, reklama, proszę nie, proszę nie. Szybko po... Dobra, już po reklamie. Ym, wyłączyłem sobie internet, bo zapomniałem przed nagraniem włą- wyłączyć internetu. I teraz tak. Yy, szukamy. Gdzie jest lina? To jest lina. W ogóle, w ogóle mamy w pokoju mikser. Nie wiem, nie wiem dlaczego, ale tu się okazuje, że zapisali się moje stare postępy, które, nagra które miałem parę tygodni temu. Nie, nie parę tygodni temu, tylko parę lat temu. Bo jedynka, ona już jest trochę stara. Dobra, powinniśmy się teraz tu schować. O!
I'm going to
The kids today, I look about the job on. On dalej zamyka te, to, tego swojego wana bez żadnego tego. Bez żadnych tych. Bez żadnego ruchu rąk. On jest jak jakiś Jedi. Czy coś. Dobra. Muszę podnieść mapkę, ale wiem, że jak ją podniosę, to Rod tu natychmiast przyjdzie, bo usłyszę y, moją procę. A masz w czoło. Krzywol, ty krzywolcu jeden. No zanim ono otrzeźwieje, to chwilka minie. Eee, playground. Najpierw tam jedziemy. Ja nie za bardzo pamiętam tej pierwszej części. To jest mój największy problem, ale stopniowo będę sobie przyp- A, dobra, już pamiętam. Już wszystko pamiętam. Tutaj jest jakiś plac budowy, ponieważ na początku tutaj nie było placu budowy, ale z aktualizacjami dodali tutaj. Papa Rod. A dlaczego nie ma muzyki jako... A, dobra, już się załączyła. Trochę spóźniona, ale się załączyła. Nie ma go tu? Nie ma go tu. Super.
Hop. Hop. O, udało się. Z tego co pamiętam, to tu gdzieś była jakaś kurtka. Gdzie ona może być? Pewnie na tym statku. Jest? Nie ma. Gdzie ona jest? Może na jakiejś ławce? Ej, widzowie, tego tu nie ma. Dlaczego tego tu nie ma? A Rod tutaj na razie nie idzie i to mi się podoba. Nie ma Roda. O, jest, jest kurteczka. Nie ma Roda, nie ma, prob- nie ma problemów. Bo też wam podam taką sztuczkę, jak sobie go na chwilę wyłączyć bez żadnych broni, takich jak proca, inne takie pierdoły. A na razie, żeby Roda tutaj nie denerwować, ani nic w tym stylu, to zróbmy tak. Hop. Klik, klik, klik. Do kafeterii. Bo po potrzebuję teraz paru rzeczy z kafeterii. Oby mnie tylko Rod nie złapał. Tam się nie zrespił. No tam jest. Krzywolec jeden. Dobra, ten psychol mnie widzi. Szukamy kodu. I nie chcę zostać jumpscare'a, proszę, niech tu Rod nie przychodzi.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. Going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream.
To tam przeszukajmy. Ja nie chcę, żeby w ogóle Rod mnie zauważył, bo po prostu nie chcę zostać jumpscare'a. Zmianę ma Antony. Dobra, widzi mnie. Ja ci powiem tak, papa. Do tego się pozbyłem.
Szybko. Dobra, mamy to. A nie, to nie to. Czekaj, gdzie się kod wy... A, kod tutaj. Dobra, widzi mnie. Krzywolcu jeden. Zostaw mnie w spokoju. Psychol. Gonisz dzieci. Jesteś zły. Dobra. Czy ja go serio ogłuszyłem małym kawałkiem papieru? Dziwny. On jest bardzo dziwny. Na stal. <clears throat> Na, ze stala chyba potrzebuję kanistra, czy czegoś tam. No nie! No nie, no widzowie, ale on był w takim miejscu, że to niemożliwe było, żeby przed nim uciec.
Z kim by się dzisiaj zmierzyć? Hej, jestem Jędrek, a
Dlaczego pojawiły mi się reklamy, skoro... Dlaczego pojawiły mi się reklamy, widzowie, skoro... Jak to się nazywa? Skoro wyłączyłem sobie internet. Ja nie rozumiem tych gier, naprawdę. Nie ma internetu na to, żeby obejrzeć reklamę, żeby zyskać jakiś, bo jakiś bonus, a żeby nam przy... żeby nam specjalnie wcisnąć reklamę pod nos, to już jest internet. Idź na hamak czy gdziekolwiek, po prostu sobie stąd idź, Rod. O, idziesz w dobrą stronę, dobra. Szybko, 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 szybko. Tu był kanister? Nie, to gdzie on jest? To jest kanister. Nie, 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 dobra, uciekłem. Rod psycholu, czemu gonisz małe dzieci? Mam to? Teraz niech ten psychol mnie zostanie, zostawi. No dostał kanistrem w twarz. Wyłączyłem go, teoretycznie. Yy, na playground. Na playgroundzie muszę teraz dwie rzeczy. Nie! <clears throat> Nie, nie wziąłem jednej rzeczy z kafeterii. Muszę się na nią szybko wrócić. Przy okazji. Yy, wrzucę to sobie. Teraz do kafeterii. Pomińmy sobie te animacje, bo nie potrzebujemy ich widzieć. Yy, lecimy.
Jesteśmy rozpaleni, żeby Rod nas... Od, yy, Rod nas zostawił w świętym spokoju. Niech tak zostanie. Mamy to. Mamy to, co, po co przyszliśmy. Ten psychol znów nas goni. Manewr wymijający. Szybko, szybko! Dobra. On poszedł się z nami bawić w ciuci babkę. Także ci powiem, Rod, że ja jestem od ciebie mądrzejszy. Dwie końce i szybko na... Nie na parking! Na, parking... na parkingu jeszcze nie mogę zacząć działać, bo nie mam jak. On był blisko teraz, więc dobrze, że yy, szybko pojechałem i szybko to załatwiłem. Dobra. Ten psychol jest gdzieś blisko, więc lepiej się tym zająć szybko. Nice. Taka spluwka mi się podoba. Rod, gdzie jesteś? Gdzie on jest? Jego tu nie ma. A dobra, tu jesteś. Do spania. <laughs> Jak się poskładał. O Boże. Jakiś demon się poskładał, a nie Rod. No to możemy wyrzucić. Za to możemy wziąć olej. W ogóle Rod o wiele inaczej respi się niż w Granny na przykład, bo Rod cały czas leży na ziemi i on się nie odradza w jakimś miejscu. Dobra, tego mogę się już pozbyć. Potrzebuję teraz benzyny. Dobra. Yy, to jest to, co jest mi potrzebne. Chodzimy sobie po jakimś kanale wentylacyjnym, czy po jakiejś, czy po prostu po jakiejś rurze ściekowej. E, nie chcę wyłączyć sobie ustawienia, proszę to wyłączyć. O. Ten dźwięk w ogóle nie przypomina nalewania benzyny. Ale dobra.
Rod chyba jeszcze śpi. Chyba. Ale lepiej, żeby się teraz nie budził. Bo chcę iść do wana. Dobra, Roda nie ma. To hasta la vista z tego miejsca. Tego miejsca już nie potrzebuję. Za to potrzebuję jechać na... Nie na kafeterię, choć w sumie to jeszcze muszę pojechać, ale nie teraz. Teraz muszę jechać na parking i to wszystko. I z parkingu muszę zabrać jedną kartę.
Will be no one left.
Rod, czysto? Wszystko jest dobrze? A nie dostał? Dobra, teraz dostał dopiero. Rod poszedł spać na minutę. Mm, Oj, widzowie, my dopiero gramy na hardzie. Wyobraźcie sobie jak streama. Jak ja już dostałem odro- jak ja teraz już mam zawał, wyobraźcie sobie, co będzie potem. No, tego już nie potrzebujemy. Można to gdzieś tam hej, hejacho wyrzucić. To będą nam potrzebne te klucze. Huh? To trzeba będzie otworzyć. To pewnie jest jakiś magazyn związany, bo nie pamiętam tego. Coś zbytnio. Zmianę. Antony miał zmianę. Paul. Anto... Antony. A ty żeś się już obudził? Minuta minęła? Coś mi się nie wydaje. Pa, ten psychol się już obudził. Masz kartą I D cię, chopie, rozwalam. Leć... Jedziemy. Kafeterię. Hop. Hop. O. Klucze. I to jest dokładnie to samo, co ten. Co było tam. On tam był. Szybko na parking. I to już będzie chyba wszystko z naszej układanki.
My plan is going
E, on jest durny czy durny? Masz, masz w oko. Dostał, o, dostał ładnie w oko. Dobra. E, pyk kluczyk. Pyk. I mamy nożyce. Mam playersy. To teraz bierzemy quada, to znaczy go karda. Sterow- steruje się nim tak słabo, że to jest hej, że, że hej, że ho. Nie polecam sterować. Bar- bardzo słabo, ale się udało. Dobra. Dobra. Wyjdź z tego. Cyk. Nie wiem, czy przypadkiem trochę nie za dużo tego spadło, ale jest okej. Okay. Tutaj jak chcecie, to sobie możecie to przeczytać. Ci, którzy znają się na angielskim. Ja się nie znam, więc nie, nie czytam. Mamy to. Kejczki. Coś bardzo szybko poszło. Naprawdę. Ała. Ej, ym, mogę wyjść, proszę? Hop, o, dziękuję. Dobra. Wyszłem. Tam wyszedłem, już mnie nie obchodzi. Dobra, czy... A, dobra jest. Wystraszył mnie chłop. No, zatrzaskujemy mu drzwi przed twarzą, żeby nie widział, gdzie wchodzimy. Hop, hop. Kurde no. Nieważne gdzie jest chłop, wiem to, że on jest gdzieś bardzo daleko. I możemy stąd już uciekać. Mamy to, widzowie. Udało się. Ja w ogóle nie pamiętam, skąd miałem ten mikser. A chwila, Jezu, dobra, już pamiętam, skąd mam ten mikser, który miałem w pokoju. Ja dostałem go od tego chłopca. No i już nie ma lodziarza. No, to ten chłopczyk mi dał ten mikser. To jest mikser od Roda.
Widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. I nawet nie potrzeba było robić żadnych cięć. Dobrze, a więc ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, miłych wakacji, fajnego, ciepłego słoneczka, cześć.